Dobra. Dawno nie graliśmy na tej mapie, to może zagrajmy tą postacią na tej mapie. Będzie ciekawie. Skup się na levelowaniu jednej broni. A co robiłem w poprzedniej grze, jeżeli mogę spytać? Biblia Kozak Damage. No Kozak Damage, owszem. Nie mówię, że nie. Fireball. Fire Wand. Goldzik. Bardzo ślicznie dziękuję. Empty Tome, Magic Wand i Knife. Knife'a nie chcę, to chcę. Pium, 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 pium. Łoponie, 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 ile tych nietoperów? Nie za dużo? Łopanie, ło... Dobra, już. Starczy. Nie będziemy się powtarzać. Spinacz. Spinacz do papieru. Szedłem kurczaka, wydropiłem i go od razu zjadłem. No to nie było potrzebne.
Chyba był goldzik, tak mi się wydaje. Bro... Broli trochę brak robsarówki. Weźmiemy sobie takiego wariata. Uda się odpalić? O, udało się nawet ten bumerang sensownie odpalić. A teraz już się nie udało. Magic Wand, Laurel albo Fire Wand. Fire Wand. To możemy sobie od razu zjeść. Spróbujmy zrobić tak. To ja tu jeszcze mam jednego kurczaka? Ja pierdykam normalnie jak w P U B G. Majer, Fire. Jak będzie Fire. No, piu, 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 piu. Jak się zastanawiam, czy te Fireballe... One nie mają trochę przekłamanego damage'u, bo te kurde moby chyba nie mają pięćdziesiąt życia. I co z tego, że ja zadaję w szkieleta pięćdziesiąt życia, jak on ma dwadzieścia, czy tam dziesięć, czy ileś. Nie jestem pewien. Dobra, czy ja chcę garlic? Wydaje mi się, że chcę. Mi się ten garlic podoba dosyć mocno. Co ja potrzebuję do crossa? Do crossa potrzebuję clovera. Boże, nie pamiętam, co to był clover. Eee, weźmiemy garlic. Ja mam wrażenie, że ta obszarówka często ratuje dupę. Empty Tome, Magic Wand, Whip. Zredukowanie cooldownu o osiem procent, kontralewelowanie broni. Levelowanie broni? Chyba.
Osobiście liczby damage'u mam wyłączone. No i spoko. A, to jest Clover. Będziemy mieli ten cztery umiejki do wyboru. <laughs> Na pewno. Chociaż raz mi się póki to zdarzyło, że miałem cztery umiejki do wyboru. A dosłownie raz. O! Dałem się dziabnąć. Dawać itemki! Okej, Holy Bible. Nie, Holy Cross, przepraszam, nie Bible. No, chop chop. A ile ja mam tych Holy? trzy T i trzy T, jeden czosnek. Bez rewelacji bym powiedział, Grzegorzu. Auci, auci. Kurde, normalnie farma diamencików. Coś dobrego? A, może być w sumie. Tu nie da się włączyć H P mobów, nie? Bo to przy bossach jest czasem irytujące. Znaczy czasem, często. W sumie to zawsze. O, mam cztery. Wow. Magic Wand. Kurczoczek, ale kurczoczka nie potrzebuję, to zjadać go nie będę bez sensu. Weźmy to, zbierzmy. Torebka z hajsem. sto czterdzieści golda. Słodko. O, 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 o nie. O, tym bardziej nie. Chociaż może dobra, trochę. Tutaj zahaczymy parę. O, jest spoko. No dobra, pół życia straciłem. Nie było aż tak spoko. Magic Wand, Fire Wand. No Fire Wand, mordo. Tu, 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 tu.
Mamy bosika, ale zabicie tego bosika może być kłopotliwe nieco. Troszkę odrobinkę. Dobrze run się zapowiada. No lepiej niż ten poprzedni, to na pewno. Augments area of attack by ten percent. Ja myślę, że ja mogę to chcieć. A z drugiej strony chciałbym też tego crossa całego. Więc wezmę crossa. Empty Tom, Candle Baller albo Biblia. Candle Baller niech będzie. Może jakieś obszarówki będę robił. Że nie wiem, czy w przypadku tych pocisków pojedynczych to ma to sens w ogóle jakikolwiek? To zwiększa? No ja, dobra, bumerangi zwiększa chyba. Chociaż... Dobra, nie mam pojęcia. Nie będę wymyślał. Czosnek zwiększa. No ale czosnek nie kształtuje się na podstawowy atak, więc whatever trochę. Magic Wand, poproszę. O panie, ale życia straciłem na tym kurde przejściu po tego kurczaka. Trochę to bez sensu było.
Au. Ciężko jest, jak się nie ma jakiejś obszarówki, kurde. Tak sobie myślę. Chociaż z drugiej strony to jedyną obszarówką to jest czosnek. Ewentualnie bicz. Hmm. Wiem, że można przejść. Holy Biblia w poprzedniej grze sto dwadzieścia tysięcy. Ale to nie ma za specjalnie wielkiego znaczenia. Biorąc pod uwagę wyższy czas trwania gry i wyższy level Biblii. Tu, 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 tu. Dobra, to mamy na maksa dodane. Dziewięć i pół koła teraz muszę na to zebrać. O panie jedyny. Eee, a który ma czosnek w ogóle typ? Chwilę, to jest to. To jest jakiś kwadrat. To jest chyba nóż. Tu jest podpisane, co oni mają? Nie bardzo. Który ma czosnek? Po E. Nie mam niejakiego po E. A, czyli muszę rozwinąć czosnek do siódmego levelu, żeby odblokować ziomka, który ma czosnek. Make sense. Co tu jest? Tu, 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 tu.
Defend the giant blue Venus in the mud forest. In library. Unlock hyper mode for two stages. Okay.